Czy chcieliście kiedyś zobaczyć, jakby wyglądało spotkanie Godzilli z Minecraftowym Smokiem Endu? No to już chyba Dinomania tak, bo zrobię taką animację. Dzisiaj sobie na nią zareagujemy. Ja wczoraj też był odcinek z reakcji, ale i też będzie właśnie odcinek z innej serii, w sensie nie wiem, czy jutro, ale któregoś dnia. No, a to nie, czasem bez zbędnego przedłużenia to zaczynamy. Tutaj mamy Ender Dragona. Godzilla. W sumie animacja trwa niecałe 2 minuty, więc będzie szybko. Ogólnie animacja jest standardowo dobrze zrobiona, ale mam nadzieję, ale ogólnie tam mi się bardziej podoba na razie. Kurde, mam nadzieję, że tej muzyki nie ma praw autorskich. Gizda? Jaki kurdupel przy nim. Gizda. O, Gizda. Ale ten Ender Dragon przy nim kurduplem. <laughs> To jest little snack. Gizda. No i ta animacja była mocna. W sumie szczerze nie myślałem, że tak szybko pójdzie, lol. Ale fakt faktem, że Ender Dragon jest taki mały w porównaniu tych kaiju. No ale w sumie. Dobra, bez żadnego przedłużenia, to było tyle, trzymajcie się, elo.